Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar rozgrzanego jej brzucha pucha. Uf, jak gorąco, puf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza stali. I pełen ludzi w każdym wagonie. I w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. W czwartym wagon pełen bananów, w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata, o, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka, w siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, pasy i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem, jakby się wytężał, to nie udźwignie, taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i stuka i puka, to takto, to takto, to takto, to to. Gładko tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i glasz, igraszka zabawna, blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotłów rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to, to tak, to, to tak, to, to takt. Czytała Sylwia Zawalska-Wierzbińska, radna działalności pożytku publicznego Powiatu Krakowskiego.